Kobiety w czerni, czyli wiedźmy z Ravensbrück. Więźniowie obozów, a tym bardziej więźniarki mające na co dzień styczność z nadzorczyniami, opisywały je przeróżnymi wyrażeniami nawiązującymi do najbardziej charakterystycznych cech wyglądu strażniczek SS. Stosowano więc wiele określeń potocznych, z których najbardziej znanymi były takie porównania jak wrona czy kruk. Skąd wzięły się te dziwne określenia? Po pierwsze, prawdopodobnie miały swoją genezę w tak zwanej gapie, czyli wizerunku niemieckiego orła, godła III Rzeszy, które noszone było przez nadzorczynię na mundurze, w tym także na furażerce. Było ono bardzo dobrze widoczne i doskonale znane więźniom. Po drugie, nadzorczynie często nosiły w chłodniejsze lub deszczowe dni długie, czarne i rozkloszowane peleryny ze szpiczastymi kapturami. Widok takiej czarnej peleryny rozwianej przez wiatr nasuwał skojarzenie z rozłożonymi skrzydłami wrony lub kruka. Cytuję. Ravensbrück. Ten termin geograficzny uzmysławiał się nam fonetycznie jako krzyk kruka. I do kruków podobne były nasze dozorczynie, gdy w szare deszczowe dnie jesienne przechodziły przed szeregami ustawionymi do apelu, osłonięte czarnymi pelerynami, które łopotały za nimi na wietrze. Wanda Dobaczewska, Kobiety z Ravensbrück. Koniec cytatu. Istniały także określenia bardziej dosadne, nasuwające skojarzenia ze złymi wiedźmami lub czarownicami rodem z baśni. Pierwsze wrażenie, jakie wywierały nadzorczynie na więźniarkach, musiało być bardzo drastyczne, skoro w wielu wspomnieniach ocalałych utrwaliły się te same zapamiętane cechy nadzorczyń. W wielu wspomnieniach ocalałych pojawiają się takie określenia nadzorczyń jak nietoperze, wampiry, wiedźmy czy czarownice. Cytat. Dozorczyni Aufseherin, ubrana jest w szary mundur, szarą furażerkę i wysokie czarne buty. Ma wygląd złej czarownicy, jak z bajek Grimma. Wanda Dobaczewska, Społeczeństwo nie z tej ziemi. Koniec cytatu. Kolejny cytat. Na stacji Furstenberg oczekiwali nas nowi oprawcy. Esesmanki w czarnych pelerynach z kapturami i przypiętą do pasa bronią, w jednej ręce trzymały oznakę swej władzy, page, w drugiej wilczura na smyczy. Pierwsze wrażenie to skojarzenie z nocnymi wampirami, nietoperzami, czyhającymi na naszą krew. Z krzykiem i popychaniem wtłoczyli nas do samochodu. Joanna Kukulska, numer obozowy 7019. Koniec cytatu.
Charakterystyczny wygląd nadzorczyń ubranych w czarne peleryny został zapamiętany przez więźniarki już w pierwszych chwilach po przyjeździe do obozu. Na stacji kolejowej w miejscowości Fürstenberg, do której zwożone były wciąż nowe transporty kobiet, duża ilość nadzorczyń ubranych w ciemne mundury wojskowe z towarzyszącymi im wielkimi psami u boku budziła lęki i strach u więźniarek. Cytat. Znalazłyśmy się na peronie niewielkiej stacji. Oszołomiona i zmęczona zaczęłam jednak ciekawie rozglądać się dookoła. Przede wszystkim uwagę moją zwróciła grupa kobiet w szarych mundurach i czarnych pelerynach z kapturami. Prawie każda trzymała na smyczy wielkiego wilczura. Śmiały się głośno i wdzięczyły do towarzyszących im esesmanów. Widok ten zrobił na mnie przygnębiające wrażenie. Leokadia Kwiecińska, numer obozowy 7682. Koniec cytatu. Czarna peleryna była najbardziej charakterystycznym elementem umundurowania nadzorczyń. Takich rozkloszowanych peleryn nie nosiła męska część załogi SS, więc dzięki temu ubraniu więźniarki mogły już z dala zauważyć postać nadzorczyni, a tym samym w miarę szybko zareagować na zbliżające się niebezpieczeństwo. Nadzorczynie nosiły te peleryny właściwie przez cały rok, zazwyczaj wtedy, gdy pogoda była deszczowa lub wietrzna. Peleryna dawała dużo ciepła, uszyta była z grubego wełnianego materiału, zapewniała więc dodatkowe ocieplenie podczas wielogodzinnej pracy przy pilnowaniu więźniarek, zwłaszcza poza obozem, w terenie. Wizerunek nadzorczyń bardzo łatwo rozpoznać także na rysunkach wykonanych przez więźniarki w czasie ich pobytu w obozie Ravensbrück. Zazwyczaj nadzorczynie rysowane były dość schematycznie. Przedstawiano je jako kobiety z pejczem w ręku, wysokich butach oraz w czarnej pelerynie, która stała się niejako znakiem rozpoznawczym każdej strażniczki SS. Same nadzorczynie nagminnie łamały przepisy dotyczące regulaminu mundurowego. W przeciwieństwie do mężczyzn z załogi SS, kobiety z formacji pomocniczej traktowały swój urzędowy uniform niczym cywilne ubranie. Nosiły elementy munduru nawet poza czasem swojej służby. Opuszczając teren obozu, nadzorczynie powinny zmienić mundur na zwykłe damskie ubranie. Tymczasem widok spacerujących strażniczek w wojskowych oficerkach, spódnicach lub marynarkach zestawionych z cywilną garderobą nie był niczym zaskakującym dla mieszkańców pobliskiego miasteczka Fürstenberg. To lekkie podejście nadzorczyń do szacunku wobec niemieckiego munduru było często przyczyną wielu konfliktów personalnych w kierownictwie obozu. Utwierdziło także oficerów w przekonaniu, że dla kobiet nie powinno być miejsca w szeregach pomocniczych SS.